Leśny kronikarzu!
Leśny kronikarzu, zaczynamy!
A
A?
Maurycy?
Hawranek, Maurycy i Hawranek.
To my!
Szybciej, szybciej, mistrzu!
A.
O.
Oj.
No, no, no.
A. Oj, oj.
Ojej.
O nie, nie, nie! Nie zbliżajcie się! Możecie się zarazić katarem!
Ej.
Da, da,
Witaj, drogi mistrzu.
witajcie, witajcie. Ojej.
Czy, czy możemy ci w czymś pomóc, mistrzu?
O, o, ostrzegałem was! Ten katar to istne trzęsienie ziemi!
O!
Słuchajcie, chłopaki, musimy wypędzić z mistrza ten wstrętny katar. Hmm, co wy na to?
Musimy! O!
Ale jak? Oj, a...
Drobiazg, chłopaki, wiem jak. Nazbieracie dla naszego chorego kichawki leczniczej. Wiecie, to są takie zioła na przeziębienie.
Wiemy, wiemy.
Ja, ja nie wiem. Ała! Już, już wiem, wiem.
Ja zioła zaparzę i już po katarze. <laughs> Słyszycie? Do roboty, chłopaki, do roboty!
Maluszku, nazywa się kichawka?
Mhm.
Lecznicza?
Lecznicza?
Chwileczkę. Czy wy na pewno znacie się na leśnych ziołach?
Też pytanie. My się znamy na wszystkim.
Mhm, no. I na leśnych ziołach też. O.
Zobaczymy, zielarze. Zobaczymy, zobaczymy.
Hej, hup! Hej, hup! Hej, hup!
E.
Ej, no.
A,
Hola! To ja jestem rysiem wyrwi korzeniem.
A ja jestem Maurycy.
a ja Hawranek. Chcieliśmy tylko pomóc. I jak nie, to nie.
Sam sobie dam radę. He, he, op, ojej, ha, sia.
Wybacz, mamy lepsze zajęcie.
Musimy nazbierać ziół dla chorego.
Ech, jeszcze raz. Up,
Hm?
Nie ma.
Nie ma? Tu też nie ma.
Nie ma. O, jest! Jest! Ale pachnie. Ojej!
Tak, to z całą pewnością kichawka lecznicza. Ha, psik! Mój nos się nigdy nie myli.
No, masz rację, na pewno się nie myli. To co, rwiemy?
Aj, te ładne ziółka przepędzą katar z chorego kronikarza raz, dwa.
No, ej, ej, sia, sia, och.
Ej, op! Uff, tu trzeba siły rysia wyrwi korzenia.
Oj,
o, psa, jestem! Wołaliście mnie! Nareszcie wyrwałem ten uparty korzeń. Siup! Aha, jeszcze bym coś wyrwał.
oj, o, no.
Ty, ty, to, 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 to po, powyrywaj te zioła. No, po, powyrywaj.
Z drogi wyrwi chwasty!
No, no, no.
Nie chwasty, tylko zioła.
Wszystko mi jedno. Ziół też nie lubię. Powyrywam. Zjem!
Maurycy, on zjada nasze zioła i, i, i to na surowo.
Wyrwij korzeniu! Nie zjadaj wszystkiego! Zostaw choć trochę na lekarstwo! Jeju, o rany! Oj, mój nos się pomylił?
Oj,
To nie kichawka lecznicza?
no nic.
Kręci mi się w głowie. Ja, ja, ja chyba oszaleję.
Maurycy, otruliśmy rysia wyrwi korzenia.
Wypluj to słowo.
Och, źle ze mną. Coraz gorzej. Chyba za dużo zjadłem tych głupich ziół.
Wiejemy? Za późno.
Ha, mam was!
Ojejku.
<laughs>
Widzisz, te zioła nie trują, tylko ogłupiają.
Puść nas, wyrwij korzeń! Oj, udusisz nas! Aj.
Ja? Duszę? Jestem boa dusiciel! Co ja wygaduję? Chyba oszalałem.
Ma, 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 Maurycy, no! Dawaj, dawaj!
Zaraz was upoluję, moje tłuściutkie ptaszki.
Nie, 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 nie!
Co ja wygaduję?
Oj.
Aha, o, jestem Jeleniem!
Ma, Maurycy!
Au! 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 A! O! O!
Ojej, Maurycy! Ała!
Aha. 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 Tie. To.
Ojej, Maurycy!
Drżyjcie, ptaszki, przed lisem! Zjem was z kosteczkami!
Nie, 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 Maurycy!
Z pióreczkami! Z ogonkami!
Ojej, Paluszku,
Mniam, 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 mniam. Nie uciekniecie, gołąbeczki. Jestem lisem fruwającym. Dogonię was i zjem. Oj, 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 oj. A, u. O.
Cip, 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 cip.
Zjem cię, kuro. Am, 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 am.
Cip, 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 cip. Lisku, lisku, co masz w pysku?
Nie dam, sam zjem. A, zjem. A was zjem później. A teraz jestem senny.
Heh, dałem mu ziółka na sen. Jak się wyśpi, znowu będzie potulnym rysiem wyrwi korzeniem.
Paluszku, jesteś bardzo dzielny.
No, uratowałeś nas.
Drobiazg, chłopaki. Teraz widzicie, że zbieranie ziół to poważne zajęcie i czasem niebezpieczne. <laughs>
Ach, i czym teraz wyleczymy chorego kronikarza?
Nie martwcie się. Znalazłem odpowiednie ziółka. O, zrobiłem to za was.
Paluszku, tak nam głupio.
Bo, bo to wszystko przez nos Maurycego i Rysia wyrwi korzenia. O.
No to cześć, wyrwi chwasty. <laughs> Lecę zaparzyć ziółka choremu.
Pozdrów od nas kronikarza!
<laughs> Niech szybko wraca do zdrowia!
Paluszku, ziółka są znakomite.
Drobiazg, mistrzu. Zbieranie ziół to moja specjalność. A psik!
<laughs> Na zdrowie, Paluszku. <laughs> A teraz piszemy. Maurycego i Hawranka nauczyć zbierania leśnych ziół.
Zajmę się tym z przyjemnością.
Paluszku, ziółka są coraz smaczniejsze.
Cieszę się, mistrzu. Ohydne te ziółka. A psik!